Jeśli posiadacie saunę i zastanawiacie się, w jaki sposób jeszcze bardziej umilić swoje sesje, to nie ma lepszego sposobu, aniżeli używanie zapachów do sauny. I tutaj w odpowiedzi przychodzi nam firma RENTO, która w swojej ofercie ma szeroką gamę zapachów do sauny, jeśli chodzi o paletę zapachów, ale również formaty, bo mamy tutaj takie olejki eteryczne, ale również duże i małe butelki. Paleta zapachów jest bardzo duża i każdy znajdzie coś dla siebie, niezależnie czy lubicie owocowe, cytrusowe, słodkie owoce, czy też bardziej leśne nuty, a nawet korzenne. W swojej ofercie RENTO ma te wszystkie zapachy, zarówno w tych dużych butelkach, jak i tych małych, no bo każdy zapach będący tutaj ma swój odpowiednik w formie olejku eterycznego. Zapachy są naprawdę bardzo ładne i myślę, że nawet jeśli któraś z tych nut zapachowych nie do końca jest waszą nutą, to i tak każdy znajdzie coś dla siebie, ponieważ te zapachy są bezpieczne pod tym względem, że nie są takie mocno intensywne, duszące, a bardzo delikatne. Zresztą mają takie być, no bo ich zadanie to jest jakby umilenie nam seansu, a nie stwarzanie takiej atmosfery, że chcemy stamtąd wyjść, bo już nie umiemy wytrzymać tego zapachu. No i biorąc tutaj pierwszą z brzegu, weźmy sobie tą. O, arktyczna jagoda. Ja akurat fanem owocowych zapachów nie jestem, ale przetestujmy to. I tak, wyraźnie czuć takie czerwone owoce, właśnie no, jagoda, ale też trochę taka malina. Generalnie owoce jagodowe tutaj się przewijają z lekkim mentolem, stąd ten dopisek arktyczny. Bardzo przyjemny, mimo że ja jestem fanem korzennych zapachów, myślę, że gdyby w saunie odczuwał taki delikatny zapach owoców z tym mentolem, zaraz byłoby przyjemniej i miło. Kolejnym zapachem, który możemy przetestować, weźmy ten, o, leśny. To też akurat nie do końca moja nuta zapachowa, bo jak wspomniałem, korzenne rzeczy to bardziej moje rzeczy. Ale tak, tutaj czuć mocniej ten mentolowy zapach, ale też takie zapachy lasu się przewijają, ale nie takie kojarzone z odświeżaczem powietrza do toalety, tylko tutaj jednak bardziej taki prawdziwy las się wyłania, choć najmocniej gdzieś taka mentolowa nuta się z tego wszystkiego przebija. A żeby trafić trochę bardziej w moje gusta, no to tutaj mamy zapach żywica drzewna. To jest bardzo nietypowy zapach, nietuzinkowy i bardzo oryginalny. I tutaj zdecydowanie przebija nam się taki kamforowy, żywiczny, mocny zapach. Na pewno ten akurat będzie taki, że nie wszystkim może spasować, ale fanom korzennych, orientalnych rzeczy z pewnością tak. Aż sobie powącham jeszcze raz.
I tak, takie cięte drzewo, gdzie gdzieś ta żywica z niego spływa, takiego tartaku. Jeśli kiedykolwiek byliście, to z pewnością to jest ten zapach. Tak jak wcześniej wspomniałem, firma RENTO oferuje różne formaty swoich zapachów. Mamy te duże butelki, ale mamy też takie coś. Każdy z tych dużych zapachów ma odpowiednik w formie olejku. To są dokładnie te same zapachy, ale te tutaj są w formie takiego olejku eterycznego, dzięki czemu są intensywniejsze, mocniejsze i nie trzeba aż tyle ich zużywać. Wystarczy parę kropel dodać do wiaderka z wodą i już po polaniu kamieni w naszej kabinie sauny unosi się przepiękny aromat i zapach. Firma RENTO w swojej ofercie również ma takie małe buteleczki. Nie są to odpowiedniki tych zapachów, tylko to jest zupełnie inna linia, linia zapachów naturalnych, ale pod tym względem, że producent jakby przy stworzeniu tej kompozycji używa tylko i wyłącznie naturalnych komponentów, nie mamy tu żadnej chemii, tylko wszelakie wyciągi zapachowe są pochodzenia naturalnego, więc jeśli chcemy jeszcze bardziej zbliżyć się do natury, no to tutaj taka linia również się znajduje. Mamy tutaj głównie zapachy leśne. W ręku mam akurat zapach, który jest Aurorą, tak go nazwał producent. Tutaj mam takie nuty, już zaraz sprawdzimy. Tak, bergamotka i trawa cytrynowa. To tutaj z tego się wyłania. No i tak jak wcześniej wspomniałem, linia natural, czyli wszelkie komponenty użyte do tej esencji są pochodzenia naturalnego. Pamiętajcie, że czas spędzony w saunie to jest wasz czas, więc jeśli chcecie jeszcze bardziej umilić sobie ten pobyt, doznać nowych wrażeń, to myślę, że użycie tych zapachów firmy RENTO będzie bardzo dobrą propozycją, aby poznać coś nowego, a czas spędzony w saunie będzie jeszcze bardziej przyjemny.